Jako jedlicki artysta, gdyż te wszystkie obrazy, które tutaj będą pokazane, namalowałem tu w Jedliczu, u siebie w pracowni na Łukasiewicza. Zapraszam 4 maja o godzinie 16:30 na właśnie inauguracyjny wernisaż. Chciałbym też zachęcić Państwa, jeżeli nie będziecie mogli przyjechać na wernisaż, obrazy moje będą tutaj wisiały dłuższy czas, będzie można je przyjechać, zobaczyć. Jeżeli będzie ktoś naprawdę chciał porozmawiać z artystą, to tutaj będzie mógł się skontaktować z właścicielami Starej Kuźni. Mogą do mnie zadzwonić i jak będę miał czas, z wielką chęcią przyjadę i spotkam się z ludźmi, którzy będą chcieli jakieś informacje czy porozmawiać z artystą. Bardzo zapraszam do Starej Kuźni na wernisaż i po wernisażu, gdyż te obrazy, jak już powiedziałem, będą wisieć tu jakiś czas. Dziękuję.